A B C Przyciągnij Miłość. Pierwszy krok to jest bycie atrakcyjnym sama dla siebie, tak? Drugi krok to jest co? Poczyszczenie starego, tak? Uwolnienie blokad i ograniczeń. Czyli dokładnie to, co robiłaś pisząc listy i robiąc sesję ze mną przez telefon, tak? To jest dokładnie to, co żeśmy robiły, tak? Plus trzecie to jest złożenie zamówienia. Z tym, że ona składała zamówienie w innym obszarze, tak? Składałaś zamówienie dotyczące kariery, pracy, a tutaj na tych zajęciach składamy zamówienie dotyczące relacji, czy też istniejącej relacji, jak chcemy, by ona wyglądała, czy też nowej relacji. Zgadza się?
Tak. No jeszcze tylko dodam tak od siebie z własnych doświadczeń, że też trzeba dobrze wiedzieć, jakie to zamówienie jest. Tak?
Dokładnie.
Moje się trochę zmieniało na przykład.
Mhm.
I tak naprawdę um, jakby sama, no to, to trochę trwało, zanim tak doszłam do tego, czego ja tak naprawdę chcę. To, to jest nad, nad sobą trzeba, no nie wiem, może inni mają mniej jakby zaplątane w głowie, ale ja musiałam dość długo dochodzić do tego.
Proces.